Cześć moi drodzy, witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmie. Moi drodzy, dostaję dużo maili w sprawie akumulatorów. Jak ładować akumulator po zalaniu, czy go trzeba ładować, czy nie, czym ładować, jakim prądem. Moi drodzy, korzystając z okazji, że mam zalany tutaj świeży akumulator, który zalałem godzinę temu, bo on musi po prostu po zalaniu godzinę postać, żeby ostygł sobie, ponieważ jak wiecie, zachodzi tutaj silna reakcja chemiczna między ołowiem a elektrolitem. Jak widzicie, mamy tutaj do poziomu zalany akumulator. <clears throat> Żeby, żeby poziom był zachowany, to jest minimum, maksimum, więc zawsze maksimum, żeby płyty były zalane. Eee, więc tak, zalałem akumulator i pokażę Wam coś. <clears throat> To jest taka ciekawostka, czy ten akumulator ładować, czy nie. Zobaczcie, podłączam sobie ujemny biegun miernika i dodatni. To jest sześciowoltowy akumulator, ma trzy cele, widzicie, trzy razy po dwa wolty. <clears throat> No i widać, że jest akumulator naładowany, ponieważ ma sześć przecinek trzydzieści trzy wolta. No ale czy jest, czy jest ten akumulator naładowany? Moim zdaniem nie. Pokażę Wam teraz taką rzecz. Taki akumulator ładujemy prądem, napięciem osiem i pół wolta, dwa i pół wolta wyższym od znamionowego akumulatora, napięcia akumulatora. Teraz pokażę Wam, mam ustawiony prąd ładowania na jeden amper. Widzicie? jeden amper. <clears throat> I podłączę ten prostownik sobie, prostownik. To jest zasilacz laboratoryjny, taki serwisowy. Podłączę go do akumulatora i zobaczymy, co się będzie działo, moi drodzy. Czy ten akumulator jest naładowany? A, yy, ważna rzecz. Jeśli jest naładowany, to tu powinno być zero przecinek trzydzieści, zero przecinek pięćdziesiąt. Zobaczymy. Jak wcześniej powiedziałem, prąd ładowania ustawiłem na jeden amper. Yy, jeśli akumulator był, był naładowany, to tutaj musi się pojawić, yy, moi drodzy, napięcie osiem i pół wolta, a tutaj około zero przecinek trzydzieści, yy, trzysta miliamperów. O tak. Dobra, ja podłączę teraz sobie do ładowania ten akumulator. Minus do minusa i plus do dodatniego bieguna akumulatora. Podłączyłem i zobaczcie, co, co się dzieje. Mamy sześć i pół wolta napięcie i płynie teraz przez ten akumulator prąd o natężeniu jednego ampera. Co to oznacza? Oznacza to ty-, tyle, że ten akumulator nie jest naładowany. Nie ma w sobie tyle energii, tyle prądu, żeby prawidłowo działać. Napięcie oczywiście ma, ale jego prąd jest nieznacznie, znaczy znacznie niższy niż powinien być.
Eee, dlaczego to pokazuję? <clears throat> Są, jest dużo, moi drodzy, takich nieś- o sprawy związane z akumulatorami. Eee, chodzi o to, że ludzie twierdzą, że akumulator wystarczy nalać, zalać, znaczy zakorkować i jest, jest gotowy do użycia. Ale to niestety nie jest, to nie jest, yy, moi drodzy, prawda. Akumulator trzeba ładować. Yy, Pamiętajcie, im niższy prąd ładowania, tym lepiej dla akumulatora. A teraz wyobraźcie sobie, że ten akumulator pracuje w Simsonie <clears throat> i prąd ładowania w tym Simsonie, moi drodzy, to jest yy, niecały jeden amper. Więc jeśli, zobaczcie, ile prądu on jeszcze potrzebuje, bo ja mam ustawiony jeden amper, a damy sobie tutaj na maksa, na pięć amperów. Zobaczcie, obciążenie tego akumulatora to jest pięć amperów i sto pięćdziesiąt miliamperów. Umówmy się, pięć amperów. Jeśli tu jest obciążenie pięć amperów, to ten, yy, yy, że tak powiem, ten yy, <laughs> nigdy, nigdy go nie naładuje żaden, żaden, żaden Simson, powiem Wam szczerze, bo to jest nie do, nie do przeskoczenia, naprawdę. Nie do przeskoczenia, bo to by się ładowało tysiące lat, <laughs> żeby to się mogło naładować. Yy, także yy, jeden amper, moi drodzy, yy, można wtedy ładować. On się naładuje, będzie się dłużej ładował, będzie zdrowo się naładuje przede wszystkim, bo to jest bardzo ważne. Ale akumulator musi być doładowany po zalaniu, pamiętajcie. Yy, I przestrzegam, żeby nie robić tego zwykłym prostownikiem samochodowym, bo to jest, yy, dla mnie to jest niszczenie akumulatora. Prąd, ak-, prąd ładowania akumulatora najlepiej, gdyby był najbardziej prosty, bez żadnych takich prążków, sinusoidy. Ja Wam to kiedyś może pokażę, jak wygląda zwykły prostownik, yy, jednopołówkowo prostowany, a, a taki naprawdę, yy, powiedzmy umownie, prostownik do ładowania dobrej klasy, który, yy, ma napięcie idealnie proste. Są to ładowarki mikroprocesorowe, które po prostu sobie yy, pilnują tego, żeby ten akumulator nie został przeładowany. Moi drodzy, myślę, że rozwiałem Wasze wątpliwości co do ładowania akumulatorów. <clears throat> Pozdrawiam serdecznie i zachęcam do oglądania kanału.